Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, jest ze mną Najemnik.
Siemano.
I to jest dwunasty odcinek kariery dwóch menadżerów. Gramy troszkę odmienionym składem, tutaj Alba ma czerwoną kartkę, więc trzeba go zmienić oczywiście.
Nara.
Ym, Zaha, czy ten koleś?
Mm, kogo lubisz?
Zaha. Zahę wolę bardziej.
No okej.
Może go wpuścimy przy okazji kiedyś tam.
Kiedyś tam, no właśnie.
No. Gramy z Liverpoolem. No nie?
No, gramy.
Jak wygląda sytuacja w lidze? Nie najlepiej na razie. Piąte miejsce mamy, no nie? Ale nie mamy dużej straty też, więc spokojnie.
No nie, tylko dwa punkty to jest początek sezonu.
Eee, Liverpool jest przed nami czy za nami? Za nami. Więc to nie jest jakiś fascynujący mecz, ale przydałoby się wygrać, no nie?
Mhm, trzy punkty zawsze dobre.
Tak, yy, zaczynamy. Jedziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. No, później podaję. Suarez. I gola nie ma niestety, ajajaj.
Dobra.
Podaj. Wow.
O, karny. O.
Wow. Serce stanęło na chwilę. Podaj. Ej, bo już końcówka pierwszej połowy, trzeba się spieszyć.
To podaj, podaj.
No, teraz już jest akcja na maksa, podaj.
Masz.
Wow, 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 dobre. Ale nikt do tego nie dobiegnie niestety.
Prawie soczysty.
Nie.
Koniec pierwszej połowy. zero do zera.
No niestety.
Bale się nie popisał.
Trzeba strzelić w drugiej. Aguero. Kun Aguero.
Wrzucaj na, na, na kogoś tam.
Kun Aguero do... Strzelaj!
No ty!
Kurde, czemu sam na siebie wrzuciłem, no? To było głupie. Po, dawaj, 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 Suareza. Dobra.
Nie tego, nie to chciałem do, do końca, ale...
Niech będzie Gareth. Gareth Bale. Gareth Bale!
Podaj, podaj!
Golissimo! Gareth Bale w siedemdziesiątej czwartej minucie daje prowadzenie Manchesterowi United.
Szczęście.
Ale się urwał obrońcą, nie? Pięknie, Suarez ściągnął obrońcą, a Bale to idealnie wykończył.
No, dwa gole już ma. Wysuń, wysuń, wysuń!
Dobrze, Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale!
Mówiłem, że nie był warty, a ty się kłócisz.
Podaj. Podaj, podaj.
Już Vidal był więcej warty.
To mogliśmy dać za niego.
Spalony! O kurwa.
Mogliśmy dać za niego te sto milionów. Co zrobić?
Mogliśmy. <gasps> Mogliśmy kupić Messiego.
Na pewno byśmy. Co?
Mogliśmy.
Dobre. I to jest końcówka. Wygraliśmy jeden do zera, ale wygraliśmy. Skromne zwycięstwo, ale wygrana, no nie?
Szczęście Bale'a.
jeden zero.
No co, no wygrana to wygrana.
Uff. On nas uratował w sumie.
Trzy punkty.
Dobra.
Symulujemy.
Nie, nie, nie. Zagramy sobie w Ligę Mistrzów, nie?
Gramy z nimi?
W Ligę Mistrzów gramy wszystkie mecze chyba, nie?
No okej.
Okej.
K, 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 gramy.
Mhm. G gramy, gramy, gramy. Czekaj, a w tym, w tym miesiącu są dwa mecze Ligi Mistrzów. Okej.
Tu dzisiaj gramy ligę... Nie, nie gramy dzisiaj.
Czy chyba te, czy chce, ten chcesz wyjątkowo przesymulować i zagrać na następny, żeby skończyć miesiąc szybciej.
No dobra, okej.
Nie, czekaj, bo to jest jeszcze z tymi, z tymi, z tymi.
Okay. Chcesz zagrać z Q P R? Nie, raczej nie.
Nie, w pucharze mi się nie chce, ci powiem.
Też. I tak nic nie zostaniemy pewnie.
To symulujemy, mówisz?
O, ja kliknę.
Dobra. Fenbran. Masakryczne mamy.
Ha, specjalnie zrobiłem i tak.
Masakryczne mamy grupę, nie?
No, strasznie łatwo. Strasznie. Nie no, strasznie łatwo.
Tak. Ej, czekaj, czekaj.
Chciałem wcześniej zobaczyć, czy mój magiczny trójkąt będzie działał, no nie?
A, a ja chciałem ten, zobaczyć, które mamy miejsce, bo mi się, chyba drugie. Patrz.
Suarez! O, o.
Cztery bramki.
I to był wydatek.
Okej. Tak. Symulujemy, nie?
Aha.
Wygramy. I kontuzja.
Odpadamy z pucharu.
Tak, spoko. Okej.
West Ham. Wow. Ile dostaliśmy?
Okay.
dwa tysiące?
Dwa tygodnie, nie wiem. A, West Ham, nie? Symulujemy.
Aha.
To jest potem, potem już ta Liga Mistrzów?
Nie wiem,
Tak.
Tak, i koniec meczu. Znaczy miesiąca. O.
Mm.
Boję się, że przegramy.
Patrz, teraz mój magiczny trójkąt.
Nie. O. Aguero, kontuzja.
Dobra, mój magiczny trójkąt już nie działa.
Czekaj. Trzy dni. Będzie żył.
No, to tam.
Ale w tym meczu nie zagra. Kto zagra?
Show.
Co?
O, patrz.
Alba.
O, w ogóle to tak. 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 Eee.
Yy, nie mamy nikogo zmiennika żadnego.
Poczekaj, zaraz, zaraz ci pokażę wszystko. Ja wiem, kto zagra Zaha.
Dobra. I zamień go z Suarezem.
Czemu? Z Bale'em może.
Dobra.
Coś zrobię? Nie, to...
Gramy mecz.
Wiem.
Nie, już nie gramy.
Gramy.
To już drugi?
No, drugi, drugi.
Czy trzeci?
Chyba.
Nie.
Drugi, z Liverpoolem go graliśmy pierwszy.
Aha, okej, dobra.
To wygracie te mecze, czy komputer?
No, gramy. My gramy.
Te ustawienia takie zmienione macie.
No, we dwóch gramy w jednej drużynie.
Tak, tylko pomału.
Fuck!
Dobrze. Nie ma bramki.
Wow, jaka bramka.
Ale kto strzelił?
Nie wiem.
Wow, no to nieźle. Jakiś, nie wiem, no name. Podaj. Dobra, Di Maria.
Podaj jeszcze raz, szybko.
Koniec pierwszej połowy.
Mogę już rzucać.
A jakieś zmiany? Chyba nie.
jeden zero jest po rzucie wolnym w szesnastej minucie.
Chyba nie.
No i przegrywamy.
Ty, Aguero.
Czemu Aguero nie grał?
Bo miał, miał zero siły.
Aha, okej.
No, damy radę. Teraz wygramy.
Ja ci nie stoję.
No wiem, ale nie chce mi działać coś. Dobra.
Rzucaj.
I gol! La nie ma.
Aj, u mnie.
Mamy to. Dobra, podaj.
Aguero!
Nie trzeba było podać. Rzut rożny. Ej, doliczony czas.
Dobra, czekaj.
Powtórka będzie.
Podaj. I dośrodkowanie nic z tego.
V, V.
Podaj. Nie, fuck.
Nie miałem piłki.
Ja, ja.
Proszę podaj szybko, żeby ze środka tylko zejść.
Montoya. Podaj. Vidal, Vidal, Vidal. Bale.
Strzelaj.
Gareth Bale. Rzut rożny.
Wow. Obłonił już. Ja już widzę przegraną.
Angel Di Maria, dośrodkowanie. I Rafael. Nie trafia.
Nie ma.
Koniec.
Koniec meczu.
Przegraliśmy. jeden zero. Po rzucie wolnym. Fuck.
V.
No.
I mówiłem?
Dobra.
Mówię? Ja mówię?
Się rozwinął ktoś?
Mówię? Zgadłem przegrane.
Ostatni mecz, no. Fuck.
Pytam.
Słabo. Musimy wygrać z tymi. Jak oni się nazywają?
Evertonem?
Z Walencją. Na Sewillą.
Aha.
O, Montoya się rozwinął. Di Maria się rozwinął, czego nie sprzedajemy. No, posłuchał się. Januzaj. Herrera.
O.
Herrera dobry jest.
Ile ma overalla?
osiemdziesiąt trzy już.
Miał osiemdziesiąt chyba, nie?
osiemdziesiąt dziewięć miał, osiem, albo siedemdziesiąt osiem nawet, jak zaczynaliśmy.
O, no to tym bardziej.
Dobra. To tyle.
Gramy z Evertonem? Symulujemy?
No, chyba tak.
Symulujemy.
Ja, czekaj.
To kim gracie?
Kalendarzyk. E, z, o, dopiero z Sewillą gramy, nie? Chyba.
Ta.
To są słabe mecze. Dobra, piszemy sobie. Kuba, co ty robisz?
O, chodź tu.
Dobra, to symulujemy chyba w kolejnym odcinku, co?
Dobra. Nie, teraz. Dobra.
Kogo w... A, Howard jest cały czas w Evertonie?
Ja to patrzę się na okno.
No, da, dawaj na szybko.
O.
A ty jakie wy te odcinki są robicie?
Bale. No tak. Gramy sobie karierę.
Falcao też by to trafił.
Mecz towarzyski? E, to mecz towarzyski to można olać, nie? Całkowicie.
Te.
Lewandowskiego.
Idę i sikać.
Dobra.
Poleć. Na dół.
Czemu na dół?
Mój coś jeszcze.
Bułgaria? O no.
Co? Lewandowski wygra.
Polską gracie?
No.
cztery zero.
Dobra. cztery zero. Mm. Zawodnik zawieszony, koniec zawieszenia powołania. Okej. I Norwich. A jak wygląda sytuacja w lidze?
Druzy z Manchesterem City.
Równo. Okej. Damy radę. Wygrać z Norwich teraz.
Musimy.
Nie klikaj trójkąta.
Ty, ty kliknij.
Ale Zachę mamy. Zauważyłeś?
Czemu?
Aguero jest na ławie.
To ja kliknę trójkąt.
Jak kliknę jeden zero Gustavo, dobrze. Okej. Okay. I mecz tutaj.
Z Sewillą.
Musimy wygrać koniecznie. I wtedy wyjdziemy na pierwsze miejsce.
No.
Dobrze. Damy radę. No i mieli farta, że nas pokonali wtedy. A tego nie symulujemy, nie gramy. Oczywiście.
Ta, gramy.
To będzie... No i Arsenal jeszcze potem.
I z Arsenalem. I koniec miesiąca będzie.
No dobra to.
No. To